A Patec dzisiaj będzie uderzał do Camp 4, widziałeś? Mount Everest.
Jeszcze raz, powtórz.
Patec uderza Camp 4.
Kto? Pad?
Tam.
Trump? Nie, nie wiem, o co chodzi.
Kurwa. Patec uderza na Camp 4 na Mount Everestie.
A, Patec! Ja nie wiedziałem, o kogo chodzi właśnie.
Pateca, Pateca.
Pateca, no, wariateca, Pateca.
Ty znaju Patec?
Znam. To na co uderza K4?
Nie, Camp 4.
Co to jest?
Czwarty obóz.
A ile jest obozów?
Chyba najwyżej szczyt 4.
A, to już na czwartym jest, dobra, bo ja nie wiem, wiesz co, nigdy się na górę nie wspinałem, nie znam, jak to działa.
Ja też nie. A chciałbyś się razem na przykład gdzieś, nie wiem, na przykład na Kilimandżaro razem kiedyś.
No ta, no nawet Korwin mówił, że zamiast dziecko usunąć, lepiej sprzedać.
Ale ty trolujesz, ty teraz jajcujesz, a naprawdę ludzie, istnieje handel ludźmi dalej.
Nie, no wiem, że istnieje.
60-letnia kobieta bez górnych zębów, 40 tysięcy euro.
Aż bez górnych. A z górnymi?
No z góry nie wiem.
Ujesz, to ja wam odpowiem, żeby sfrizować linię.
Ja pierdolę, no ale co jest z tym botem?
Ej! Widzowie, widzieliście to co ja?
Co?
Nie, zróbcie shota, kurwa. Stary, zbugował mi się ekran.
Co stało?
Nie, to coś... BAM!
No i jest.
Ja pierdolę! Nie! Nie! Stary, wszystkie macki naraz mnie zaatakowały, a zobacz, ile ich jest! Ja pierdolę. Nie! Kurwa! Ja pierdolę! Co ja zrobiłem?
Może Skarner?
No to zagraj z Skarnerem. W lesie też jest zajebisty.
Ale wiesz, on nie jest carry.
A ty takie kery robisz, że żadne.
Ale pytanie na przykład, czy od 15 roku życia to już jest MILF? Czy można na nią patrzeć w tych kategoriach w sumie? Czy to jest jednak jakiś próg wiekowy?
Można, nawet trzeba.
Mom, I'd like to fuck, okej. Ja pierdolę. Ale
Kurwa, przesadziłem.
kurwa, dziecko w wieku 15 lat, popierdolone, to nie, to jest fest pojebane.
Tak naprawdę nie robię nic złego, po prostu sobie robimy jaja z dystansem i tak dalej.
Sobie Gierczek nie kazał usunąć emotki Ulumulu? Wiesz co, może kazał, ale jak ci każe wyjść z domu, to wyjdziesz?
On mówi, że to są kurwy. Widzowie, jak ja mogę...
Poczekaj, poczekaj. Mamerkę za dwie.
Kurwa mać!
Wszystko Cały gold.
Nie mogę, to dobrze. Ten bot jednak dowozi, dowozi.
Dowożą, dowożą.
No dobra, powierzę.
Dobra, no okej, bierzemy tower na bocie, tower na midzie. O kurwa! Ło, co jest kurwa? Widzieliście to? Normalnie. Ja chłopaki tak jakby.
Ej, ja w ogóle wczoraj miałem wiadomość właśnie od jakiegoś kasyna, czy chcę zareklamować. I napisałem tak, niezła próba oj Wojtku, i mi znaki zapytania wysłała. Bo kasyno to chyba niezbyt legalne, nie? Do reklamowania.
Ale to w Polsce?
Ogólnie dam mu łapkę, bo ja dam.
Daj mu donata, złodzieju.
Nie dam mu na razie. Bo on już nie robi o mnie, kurwa. Po chuj mam.
Aha. A ty kurwa, szotujcie to! Szotujcie tego chuja małego, słyszeliście to?
Dam mu donata tylko, kurwa.
O, zajebiście wyszło, najlepiej wyszło, bo Nie, bo nie tracisz wave'a?
Dobra. No nie, no wyszło mega chujowo, Nie, no i tak bym go nie stracił, bo jestem kurwa pod towerem, no.
Nie tracisz wave'a?
On mnie wcześniej freezował, to traciłem creepy i
Ale zabiłem Karthusa.
Który ma 0,6? No ryba, no ty próbujesz ze mnie debila zrobić.
No kurwa, jest okej, no daję golda, mam first strike'a.
Jest okej. Jakbyś byczaka spotkał w łóżku Lipki, też byś powiedział, że jest okej?
Dlaczego? Co to ma do tego w ogóle, kurwa?
Nie wiem.
Co to ma do
To takie właśnie okej.
Kurwa? Dobra, jestem mega szmatą, jestem szmatą, naprawdę, jestem taką dziwką jebaną. Będę tu stać i go wydymam po prostu w dupę, serio.
O kurwa, ty. Bardzo ładnie zagrał. Bardzo ładnie zagrał.
Ty, co jest? Ja pierdolę, rozdają punkty!
Ty, bardzo ładnie zagrał.
I... Nie! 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 Nie, kurwa, nie! Nie, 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 to się kurwa nie stało, nie, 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 kurwa, nie, ja pierdolę, nie, nie, co ja kurwa widzę? Kurwa, co?
Miałeś taką akcję, że ktoś ci wysłał zdjęcie twojej mordy, na zdjęciu wydzielina z konia jakiegoś typa? No, miałem kiedyś taką akcję. Co? Bo nie wiem, czy być tym pierwszym, nie doczytałem. Ja pierdolę, nie, nie rób tego, nie jesteś pierwszy. Francuz mi wysłał, jak pierwszy raz dołączyłem do K-Corp, jak sobie konia wali i spuchę robi na prysznic. Ja pierdolę, to było najgorsze uczuć. I to jeszcze wiesz, nie że mało, tylko tak kurwa naprawdę przypierdolił mocarnie. No, zapomniałem szyneczki wkroić.
Na 100% się wyjebie level 1 teraz, na 100%. Ma 0 HP. Watch this.
Kurwa mać, jak ja nie ściągnąłem mu tego Vitala? Jak przegram tą grę, to oddaję donata Remkowi 4 koła.
Ale serio?
Nie no, nie. A dałbyś radę to ostrować?
Kurwa, zjebałem.
Ja żartowałem, nie z tym. Remek, ja żartowałem.
Myślałem, że na serio. <laughs> Ta, mamy. Dawaj, dawaj go. Kurwa, co jest? Misowałem Erkę. Jak to zrobiłem?
Remek, ja chcę wygrać tą grę. Kurwa, no wiesz, że mam zjebane morale, no kurwa mać.
Jak mamy wygrać tę grę? Hobran downuje, no uspokój się! Obejrzyj repa! Obejrzyj kurwa repa! Obejrzyj repa! Tak!
Na mych skrzydłach.
Aha! Dobra. Kurwa! Obejrzyj sobie kurwa repa i nie pisz. Bez tego. No nie wytrzymuję nerwowo! Darkujesz?
Za 10 sekund mam Erkę. Erka ci insta? Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
No erkuj kurwa!
No mówiłem za kiedy mam Erkę. Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Muszę tak zagrać, bo mnie zabije z flashem, no. Jak mam, gdzie mam uciekać do nich?
No mówiłem, że mam za 10 R, no
No ja wiem, ale nie mogłem wyjść, nie mogłem uciec tak jakby. Nie mogłem go nie widzieć, kurwa, po prostu, kumasz? Czekaj.
Kumam, ale...
No zajebmy go, kurwa! Nie, no co jest? Co jest? Co jest? <laughs> Kurwa! Mam nadzieję, że nie słyszeliście tego.